Włazić nie drzwiami, to kominem, jak pisał poeta. No, pokazać determinację. Naprawdę, naprawdę, jeżeli ktoś pokazuje, że mu na tym zależy, nie zostanie niezauważony. Jak najszybciej, jeżeli słuchamy często, że ludzie studiujący jakieś kierunki ekonomiczne już na pierwszych latach są wyłapywani przez firmy, które oczywiście nie powierzają im jakichś najważniejszych zadań od razu, ale już ci ludzie się pojawiają w tych firmach, już mają kontakt, już trochę się orientują, nie tylko zdobywają wiedzę w tym czasie, ale orientują się, jak tę wiedzę potem będą jej używać. No to dokładnie tak samo z mediami. Ja powiem, gdybym ja decydował, czasami współdecydowałem, ale gdybym decydował tak od początku do końca, dla mnie nie jest ważne, czy delikwent umie, czy nie. Dla mnie nie jest ważne, czy delikwent wie, jak coś zrobić, czy ma wiedzę. Jak ja go odpytam z historii, to pewnie ja wygram, prawda? Tylko co z tego? Dla mnie ważne jest, czy chce, czy ma ten błysk w oku, że coś zrobię, coś mogę zrobić, dajcie mi to, ja to zrobię. Resztę da się nauczyć. Tylko trzeba chcieć po prostu. My stażystów w Polsacie szukaliśmy permanentnie, więc nie sądzę, żeby cokolwiek się zmieniło. W Interii, prawdę mówiąc, jeszcze nie wiem, no bo przyszedłem niedawno. To jest taka dziwna praca. Jestem w firmie, która funkcjonuje jednak wciąż w trybie pandemicznym. Ludzi, z którymi pracuję, znam najczęściej z internetu, no bo jest to portal, prawda? Ale wydaje mi się, że niezależnie od tego, czy szukają, czy nie, no to włazić nie drzwiami, to kominem, jak pisał poeta. No, pokazać determinację. Naprawdę, naprawdę, jeżeli ktoś pokazuje, że mu na tym zależy, nie zostanie niezauważony. To gwarantuję. Nawet jeżeli się 3 razy odbije o ścianę, to za czwartym razem ktoś się zainteresuje, dlaczego on tą ścianę tak akurat atakuje.